Zabieg z zastosowaniem kwasów Nebula TCA. Zabieg stanowi innowacyjną terapię medycyny estetycznej. Łączy silne działanie złuszczające kwasu TCA z fazą natleniającą, co zwiększa ich skuteczność i bezpieczeństwo. Zabieg jest bezbolesny. Po odpowiednim przygotowaniu skóry preparat Nebula TCA zostaje intensywnie wmasowany w głąb. Następnie jest neutralizowany, a kojąca maska zmniejsza dyskomfort odczuwalny podczas zabiegu. Perfluorowęglowodory transportują tlen, zwiększając skuteczność TCA o 40%. Pozostałe składniki, kwas azelainowy, kwas migdałowy i witamina B12 wspomagają działanie peelingu i procesy regeneracyjne skóry. Złuszczanie naskórka zwykle następuje po kilku dniach i może trwać do 2 tygodni. Zabieg z użyciem kwasów Nebula TCA wykonujemy w serii od 3 do 5 zabiegów w odstępie czasowym co 3 tygodnie lub jednorazowo jako zabieg bankietowy. Efekty widoczne są bezpośrednio po zabiegu, poprawiona zostaje kondycja skóry, przywrócona jędrność, następuje likwidacja przebarwień i zmarszczek oraz zmniejszenie porów.